Cześć! Oferty specjalne to narzędzie, które pozwoli Ci utworzyć promocję typu kup trzy, zapłać za dwa lub dowolna kawa za pół ceny przy zakupie ekspresu. Jest to jedno z najskuteczniejszych narzędzi zwiększających średnią wartość koszyka. Wybierz z lewego menu pozycję promocje i rabaty, a potem oferty specjalne. Dodaj nową ofertę specjalną. W konfiguracji oferty specjalnej najważniejsze są dwie sekcje. Po pierwsze, zdefiniuj, jakie towary muszą się znaleźć w koszyku, aby oferta specjalna została aktywowana. Po drugie, wskaż, które towary zostaną zrabatowane. Zwróć też uwagę na pozostałe dostępne narzędzia. Tak jak w innych rabatach, tutaj też możesz wskazać, od której ceny ma być naliczony rabat, albo czy rabat może być łączony z innymi promocjami w sklepie. Zapisz swoją pierwszą ofertę specjalną i dokładnie przetestuj ją w swoim sklepie. Powodzenia!